Cześć, witam wszystkich serdecznie i zapraszam na kolejny przepis. Dziś pokażę Wam, jak robię szarlotkę na kruchym cieście z bezą i kruszonką. Ta szarlotka świetnie się prezentuje, jeszcze lepiej smakuje i pasuje na każdą okazję. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy od potrzebnych składników. Do wykonania kruchego ciasta potrzebować będziecie 450 g mąki pszennej, 1 cukier wanilinowy, 1 łyżeczkę proszku do pieczenia, 300 g masła i 5 żółtek. Do masy z jabłek potrzeba 1 kg kwaśnych jabłek już po obraniu i wydrążeniu. U mnie było ich dokładnie 1,10 kg. Sok z połowy cytryny, 2 łyżki mąki ziemniaczanej i łyżeczka cynamonu. Natomiast do wykonania bezy potrzebny jest 5 białek ze szczyptą soli, 250 g cukru i 1 łyżka mąki ziemniaczanej. Dodatkowo cukier puder do posypania gotowego ciasta. Zaczynam od przełożenia wszystkich składników na ciasto do dużej miski. Następnie dokładnie je wyrabiam na gładkie ciasto. Pamiętajcie, aby masło wyjąć z lodówki odpowiednio wcześnie, żeby nie było twarde. Gotowe ciasto dzielę na dwie części. Jedną większą, około 2/3 całego ciasta i jedną mniejszą, 1/3 całego ciasta. Większą część chowam do lodówki na czas przygotowywania jabłek, a mniejszą do zamrażalnika i wyjmuję ją dopiero na sam koniec. Gdy ciasto się chłodzi, przechodzę do przygotowania jabłek. Najpierw obieram je i pozbawiam gniazd nasiennych, a następnie kroję na mniejsze kawałki. Jeśli chcecie, możecie zetrzeć je na tarce. Tak przygotowane jabłka zaczynam prażyć do miękkości na wolnym ogniu. W tym czasie wyjmuję większą część ciasta, tę, która była w lodówce, i wykładam na spód wysmarowanej masłem i wysypanej mąką formy. Moja ma wymiary 32 na 23 cm. Następnie spód podpiekam w piekarniku rozgrzanym do 180 stopni przez 20 minut, a później studzę.
Kiedy spód jest już w piekarniku, wracam do prażących się jabłek. Jeśli już zmiękły i większość soku odparowała, to dodaję do nich sok z cytryny, a następnie mąkę ziemniaczaną rozprowadzoną w niewielkiej ilości wody, aby nie zrobiły się grudki. Wszystko gotuję, aż masa będzie gęsta. Na samym końcu dodaję cynamon i odstawiam do wystygnięcia. Kiedy spód ciasta i jabłka są już wystudzone, zabieram się za ubijanie białek. Najpierw ubijam je ze szczyptą soli na sztywną pianę, a później stopniowo po łyżce dodaję cukier. Jest go dość sporo, ale to dzięki niemu beza nie opadnie, więc polecam Wam w tym przypadku nie zmniejszać jego ilości. Jak widzieliście, do jabłek nie dodałam wcale cukru, a do ciasta tylko cukier wanilinowy, co sprawi, że szarlotka nie będzie zbyt słodka. Białka z cukrem ubijam do momentu, aż cukier zupełnie się rozpuści, a piana będzie sztywna i lśniąca. Wtedy dodaję mąkę ziemniaczaną i miksuję do połączenia. Kiedy wszystko mam już gotowe, przechodzę do wykładania warstw. Na podpieczony i wystudzony spód wykładam jabłka, na nie bezę, a na końcu wyjmuję 1/3 ciasta, która była w zamrażalniku i ścieram na tarce na wierzch szarlotki. Ciasto wkładam do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni na 30 minut. Po tym czasie studzę i posypuję cukrem pudrem. Zostawiam je na kilka godzin, a najlepiej na całą noc w lodówce, wtedy najlepiej się kroi. Życzę Wam smacznego i zapraszam na kolejne filmy. A jeśli przepis Ci się podobał, subskrybuj kanał. Pozdrawiam!